Cześć wam wszystkim, oto kolejny odcinek gry Prince of Persia. W dzisiejszym odcinku udamy się do wieży Arymana, gdzie będziemy walczyć z wojownikiem. Teraz opis.
Wieża Arymana, by pamiętać to, co zostałoby zapomniane, by ostrzegać tych, którzy przyjdą po nas o niebezpieczeństwie czyhającym pod świątynią.
<clears throat> Przepraszam za to chrząknięcie. Tak, teleportujemy się tutaj.
Wieża Królowej.
No, nie to.
Wieża...
O, nie, nie ta wieża, dobra, teleportujemy się tutaj. No, gdyż tam by trochę długo to zajęło zejście z tej wieży. Czego bym nie chciał. A tutaj raz, dwa będziemy już. Zaznaczyłem, nie zaznaczyłem. Idziemy. Dziękujemy. <clears throat> No tylko przepraszam, trochę mi gardło boli.
Mam nadzieję, że nie są za trudne.
Mam trochę lekką chrypę. No dawaj, dawaj. Idziemy, idziemy. W którą stronę? Nie możemy w tamtą. No oczywiście, że w tamtą, tam jest zaczyszczenie. To już jest jedyna plansza, gdzie... No prawie jedyna plansza, gdzie jest zanieczyszczenie. Jest oczywiście jeszcze legowiska. Legowisko wojownika jeszcze jest nieoczyszczone. Świątynia. No i oczywiście wieża Arymana. Czy skoczymy? Uf, udało mi się. Czy tutaj zdążymy?
Ostrożnie.
Nie, nie zdążyliśmy. O matko, nie. Eliko. Dawaj, dawaj. Jeszcze... O, dobrze. Nie musiałem się tym męczyć.
Dziękuję.
Na szczęście. A tak, w którą stronę? Chyba w tamtą. A, widzicie, jak wiem. Jestem wszechwiedzący. No nie, nie, nie. Uff. Uff. Ale było blisko. I jesteśmy.
W miejscu. Chyba. Tak, tędy.
Co jest na górze?
No.
Wieża Arymana stoi pusta od bardzo dawna. Nigdy nie widziałam, co jest w jej wnętrzu.
A więc to właściwa chwila, by się przekonać.
Dokładnie. <laughs> Przerwali mi... No, skakuj. Skakiwaj, matko, chciałem powiedzieć skakiwaj przez chwilę. Skakuj. Oczywiście. Mhm. I lecimy. O, tam widać już czerwoną płytę. Było widać to takie czerwone jakby... O, teraz znowu było takie światełko czerwone widać. Które sygnalizowało, że tam coś jest. Jakaś płyta. Pewnie jakiś błąd graficzny, coś w tym stylu. Bo ogólnie tego nie powinniśmy widzieć. Przynajmniej tak mi się zdaje. O, tutaj wyraźnie widać. O, już. Widać? Znaczy nie widać? Widać. Nie widać. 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 Matko, <laughs> bawię się teraz tym. No ale błędy graficzne. Szkoda. Idziemy do góry. Mhm. Tu będzie łamigłówka. Związana z wojownikiem. Dawaj, dawaj, dawaj. Uff, udało mi się. Ale Elika to już sobie może. Ogólnie to tak, będziemy przestawiali oto. I dzięki temu będziemy mogli zmieniać położenie do takich płyt. Jakby. Później będzie ich więcej, z tego co pamiętam. Jeszcze będą takie do kręcenia się jakby. Coś jak w u Alchemika. Tylko że będziemy się po nich wspinać, a nie po nich skakać. O, już jest. O tym mówiłem. Nie to. Tu już możemy złapać się za to i przekręcić w tą stronę.
Udało nam się.
Ej, mnie się udało.
Ja ci dawałam wsparcie moralne.
Zawsze takie niż żadne. Mhm. Teraz tak, żeby przejść tam. Skaczemy. Tutaj pewnie już trzeba będzie. Oczywiście obniżyć.
Ta łamigłówka jest dla mnie bez sensu trochę. Mówię już, ta według mnie najtrudniejsza była ta z konkubiną. Ogólnie to szkoda, że nie było więcej.
Masz jakieś propozycje?
Musimy znaleźć drogę w górę.
Wielkie dzięki.
Nie była zbyt skomplikowana oczywiście, ale no mogła być jednak lepsza.
Myślisz, że Aryman się ucieszy, gdy zobaczy, że jego wieża się zawaliła?
Matko.
Arymana nie obchodzi to miasto.
Dawno rozmów nie było. To niech sobie porozmawiam.
Tak władałaś miastem? Oni pracowali, a ty doglądałaś?
To jest biurokratyczna wojerystka ze mnie.
To ironia, tak? Wiesz, to, że znasz wymyślne słowa, nie znaczy, że jesteś mądra.
Nie zrozumiałeś, przyznaj się.
Żart ocenia publiczność. Nie zrozumiałem. Dlatego to ja mam rację.
Że co?
To, że nie zrozumiałem, nie oznacza, że ty jesteś mądra.
He?
Jeśli nie potrafisz się porozumieć, to... Ach, rozumiem. <laughs> Tak. Bardzo sprytne. Dobra robota. Może ruszajmy na wieżę. Teraz jeszcze myśli, że jest zabawna. Dobrze, że tu jestem, co? Co byś ty zrobiła beze mnie?
Pewnie zwinęłabym się w kłębek i zaczęła rozpaczać. Jestem taka beznadziejna, bezużyteczna.
Znowu ironia.
Jestem ci wdzięczna, że zostałeś, naprawdę.
I skąd ja mam wiedzieć, kiedy mówisz coś na serio, a kiedy ironizujesz?
<laughs>
To wygląda na dość skomplikowane.
Boisz się, że złamiesz paznokieć?
Jest.
O rany, to dopiero zabawne. Chyba jednak nie obejrzymy sobie za dużo pięknych wnętrz. Nie ma śladu wojownika.
Dobra.
Myślisz, że zostawił nas w spokoju? Wieża Arymana. Kiedy będzie po wszystkim, każesz zbudować dla mnie wieżę? To by mi się spodobało.
Każdy by chciał mieć wieżę. Dobra, idziemy. Myślę, że... Teraz jak... Na początku muszę się tam dostać, bo już to widzę. Zróbmy tak. Teraz skaczemy. Mogłem od razu skoczyć. Nie pomyślałem. Nie pomyślałem o tym. Noż to chamstwo. Może na wszelki wypadek tam pójdę. O tak i skok. No. Dziękuję. I na dół. Dobra, to zjechało. Więc jest gites. Teraz ustawić to w odpowiedni sposób. Tylko nie pamiętam, w jaki sposób działało tamto. I tu jest problem. Czy to o jedno, czy o dwa, czy jeszcze inaczej. Nie pamiętam. A, w ten sam sposób. Ale już jest udane. Okej. To Idziemy. Idziemy. Do góry. W bok. Słychać chyba wojownika już było. Takie wiecie. Kurde. <clears throat> Ogólnie to za pierwszym razem jak to grałem, to myślałem, że wojownik nie potrafi mówić. A jednak potrafi. Tylko łowca nie potrafił. Ciekawe, co by powiedział. Alchemik potrafił mówić, ale nic nie gadał. To było smutne. Najfajniejsza jest konkubina. Tak jak cały czas mówię.
Co za różnica! Zepchnij go!
No, sam nie słyszałem <laughs> teraz księcia, więc... Żeby nie było, to nie była moja wpadka.
Zepchnij go do krawędzi!
Tylko macie napisy. Ciekawe, co by było, gdybym go wepchnął w słup.
Musimy iść. Go z wieży!
O o. O o. O o. O o. No, no, kurde.
Ty dlaczego?
Szybciej. Dawaj, gdzie on jest? Ej! O kurde.
Litości!
<laughs> Przepraszam was bardzo. Przypadek nacisnąłem R. Czy tam E.
Miło, że się interesujesz, ale nie zamierzam tu być dość długo, żeby zabierać...
Tak, E. Spróbujemy go w ten słup walnąć. Dawaj.
Zatrzymamy cię!
Łe, nic życia nie stracił.
Odpowiadam.
Hej, nie fair. No, nie fair.
Za jakim...
To wiemy.
Muszę być bliżej!
Nie? I spychamy go. Dawaj.
Tylko tak dalej!
O nie, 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 nie. Uff. Myślałem, że go nie zepchnę. Chyba go zabolało.
To musiało boleć. Może zajmij się uzdrawianiem, zanim znajdzie drogę powrotną na górę.
To sam powiedział. Nie fair.
O, a ten był super, tylko że go zniszczyliśmy. No niestety. Oj. No cóż.
Ej, Arymanie! To już nie jest twoja wieża! To moja wieża! Mogę mieć własną wieżę? Wiesz, taką z inskrypcją, nic wymyślnego. Na przykład wieża zbawcy miasta światła. Do tego kilka kapłanek zajmujących się wieżą. No.
Tak.
Jeśli tu zostaniesz, możesz władać wszystkim.
To się zgadza.
Chodźmy uratować twoje miasto.
Teraz otwiera się zejście.
Ostatnia brama została otwarta.
To już ostatni krok? Aryman zostanie uwięziony?
Tak. Później musimy jeszcze wrócić do świątyni, ale tak, już wkrótce Aryman zostanie powstrzymany.
W porządku, księżniczko. Ruszajmy i uratujmy świat.
A jestem z tego bardzo zadowolony. Myślę, że... No bo nie do końca, bo koniec serii.
Tu jest jedno.
Ogólnie to już mam plan na nową serię. Nową, kolejną serię. Być to całkiem oryginalna, że tak powiem, seria. Gdyż mało z niej nagrywają ludzie. Myślę, że tak. Tak jeszcze przed walką z wojownikiem, ostatnią walką z wojownikiem wygląda ten świat. Tam jest jedno żyzne pole. Tu jest chyba miasto, z tego co pamiętam. O matko. Przed nami... O tak. Tu jest miasto. Tam jest wieża Ormazda. Tam... A tam gdzieś jest miasto światła. Tu jest wieża wieża królowej. Tam jest miasto królewskie, czegoś tak? Tak, teraz by tak latał <laughs> miasto światła, przepraszam, miasto światła, tam jest wieża Ormazda. Okej. Chciałem się upewnić, jak to wygląda. Mówię, najlepiej to wyglądało u łowcy. I o konkubiny. No i o alchemika. O wszystkich oprócz wojownika po prostu. <laughs> Wojownika to tak nie fajnie wygląda. Bo wszędzie zasłonione są niektóre miejsca, na przykład to. Może stamtąd by fajnie wyglądało. Możemy się tepnąć tam. Matko. <laughs> Teraz by pół odcinka jak to było.
Nie, nie tędy. A, nie zobaczymy. No chyba, że przez to. No, w każdym razie tam jest ta wieża, w której przed chwilą byliśmy. Tam jest wieża Ormazda. A pod nami jest miasto światła. Nie wiem, czy tutaj nie widać. Aczkolwiek... Nie, chyba go nie widać, tego żyznego pola. Tam jeszcze ta czarna brama. Widać, że może na filmiku pokażę wam, tak zamoluję mniej więcej w którym miejscu możliwe, że jest żyzne pole. Powtarzam, możliwe. Niekoniecznie musi być, ale możliwe, że tam jest. Bo tak to wygląda. Jakby tam było. W każdym bądź razie tak. Opis oczyszczonej krainy. Wieży Arymana.
Wieża Arymana. Achurowie pamiętali o Arymanie, by reszta świata mogła o nim zapomnieć. Gdy odzyskamy dawną siłę, musimy opowiedzieć innym ludom świata o zagrożeniu, któremu muszą stawić czoła.
Dokładnie. A w następnym odcinku udamy się do fortecy wojownika.
Aryman nadał każdemu z zepsutych własną siedzibę. To jest forteca wojownika. Strzeże jej wciąż zapieczętowana czarna brama.
No cóż, to było na tyle w tym odcinku. Do zobaczenia w następnym.